Mojżesz, kiedy chciał pouczyć naród wybrany, przypomniał mu dzieło stworzenia. To znaczy ten moment, kiedy Bóg stworzył człowieka na ziemi. I Mojżesz podkreślił, że było to jedno z najbardziej niezwykłych dzieł Pana Boga. Oczywiście, kiedy przypominamy sobie ten fragment, kiedy Bóg stwarzał człowieka, to pamiętamy słowa: uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo. Bóg jedyny mówił w liczbie mnogiej. Oczywiście różnie interpretuje się to stwierdzenie, ale my interpretujemy to w dzisiejszą uroczystość jednoznacznie. Oto Bóg jest jeden w trzech osobach. Bóg Ojciec kochający człowieka do szaleństwa, Syn, który usprawiedliwił każdego z nas i pozwolił, żeby ta miłość Boża dotarła do nas, Syn, który dał nam nowe życie i Duch Święty, który obdarowuje nas nadprzyrodzonymi darami po to, żebyśmy mogli dobrze i uczciwie funkcjonować. Trójca Święta, która nigdy nie przestaje się nami interesować. Trójca Święta, która mówi tylko o nas dobrze. Trójca Święta, która staje się rękojmią naszego bezpieczeństwa.